Dzisiaj mam dla Was wyjątkowy przepis. Kalafior z sosem tahini. Po pierwsze, jest spora szansa, że nigdy takiego czegoś nie jedliście, a po drugie, jest to coś, co absolutnie uwielbiam jeść jako kolację, bądź gdzieś w porze właśnie kolacji. To szybkie danie, typowe do przygotowania na smak. Takie, gdzie to wy, jako kucharze, sami decydujecie, czy wolicie, żeby było bardziej kwaśne, słodkie, a może cierpkie. Myślę, że będzie wam smakować. Bierzmy się do pracy. Zacznijmy od składników. Jakie, ile i po co. Widzicie teraz wszystko, co będzie potrzebne do gotowania. Najważniejszy jest kalafior, bo to on stanowi podstawę tego dania. W Polsce sezon na kalafior mamy mniej więcej od wiosny, tak powiedzmy od okolic maja, tak więc raczej późniejszej wiosny i trwa całkiem długo, bo nawet do końca października. Później oczywiście znajdziemy jeszcze w sklepie kalafior, chociaż niekoniecznie tak świeży jak latem czy wiosną. Polecam więc korzystać i jeść kalafior póki jest. Kolejnym składnikiem jest cytryna. Służy głównie temu, żeby nadać kwasowości i takiej solidnej przeciwwagi do pasty tahini, która jest bardzo intensywna i ciężka w smaku. Następnie tahini. Jest to pasta sezamowa, która powinna zawierać w składzie wyłącznie 100% mielonych nasion sezamu. Jedliście kiedyś sezamki? Pamiętacie ich smak? Takie gorzko-słodkie? Jeśli tak, to jest to mniej więcej coś takiego, tylko że całkowicie pozbawione słodkości. Następnie przyda się też woda, bo będziemy chcieli trochę rozrzedzić nasz sos, tak około 50 ml. I przy okazji kolejnym składnikiem i bardzo ważnym jest właśnie oliwa. Następnie jest czosnek. Wystarczy jeden ładny ząbek, dopóki możecie znaleźć w sklepach polski czosnek, to zdecydowanie go polecam, bo jest tak milion razy lepszy niż każdy egipski czy hiszpański. Ostatnim składnikiem jest miód. Jeśli macie jakiś miód regionalny, na przykład ja mam tutaj z rokitnikiem i macie ochotę dodać go zamiast miodu zwykłego, to śmiało, czemu nie? Dodajcie to, co lubicie. I jeśli wolicie dowolny cukier, jakiś inny, czy biały, brązowy, trzcinowy zamiast miodu, to też jest ok, wasza wola. Pamiętajcie, cukier to cukier. Dodajcie taki, jaki lubicie jeść najbardziej. Bylebyście nie wpadli tylko na pomysł dodawania słodzików, ale umówmy się, że to już temat na inną rozmowę i inną okazję. Zanim zaczniemy szykować kalafior i sos, warto nastawić piekarnik. Ustawcie go na grzanie góra-dół i mniej więcej 220 stopni Celsjusza. Opcjonalnie możecie też piec na termoobiegu lub w airfryerze, ale w takiej sytuacji po pierwsze pamiętajcie o zmniejszeniu czasu pieczenia, być może do około 20 minut, wszystko zależy od tego, jak kalafior będzie się Wam spiekał.
No i ustawienia innej temperatury, mniej więcej 180 stopni. Pamiętajcie, kalafior ma się nie spalić, ma się przyrumienić. Wróćmy więc do naszego kalafiora. Teraz trzeba go przygotować, co jest zasadniczo bardzo proste. Najpierw odłamcie liście. Jeśli macie młody kalafior, polecam zostawić te liście, które nie mają dużego łyka i je również upiec razem z kalafiorem. Mają w sobie naprawdę sporo błonnika, a to coś, czego zdecydowanie większości z nas brakuje w codziennej diecie. Jeśli jednak liście są stare, brzydkie lub łykowate, bez żalu możecie je wyrzucić. Jeśli tylko mogę, to nie kroję kalafiora, a staram się go bardziej łamać i delikatnie oskubuję z różyczek. Przełamuję kalafior mniej więcej na pół, a później odrywam jedną różyczkę za drugą. Kiedy są za duże, używam noża i dzielę je na dwie lub cztery części. Ponieważ u mnie większość tych oderwanych już części jest zdecydowanie zbyt duża, muszę używać noża całkiem sporo. Tak przygotowany kalafior możemy układać na blaszy uprzednio wyłożonej papierem do pieczenia. Polecam Wam ułożyć go tak, żeby różyczki jak najmniej się dotykały. Chodzi nam o to, żeby wszystko się równo upiekło. Wszystko oczywiście zależy od tego, ile jest kalafiora, ale jeśli zobaczycie, że się nie mieści, to lepiej nie przesadzić. Pamiętajcie, że chcemy kalafior upieczony, a nie ugotowany. Ustawiam timer na 30 minut i mogę brać się za sos. Do naczynia wrzucam około 150 g tahini. To dużo, bo chcę mieć sporo sosu, ale poza tym czasami lubię trochę więcej tej goryczy z tahini. Jest bardzo specyficzna. Jeśli nie gotowaliście jednak z tym wcześniej, to zdecydowanie sugerowałbym zacząć od mniejszej ilości, tak 80 do 100 gram. Ewentualnie dodać pasty podczas robienia, jeśli będziecie mieli ochotę. Resztę składników zostawcie tak, jak pokazuję. Wyciskam świeży sok z całej cytryny i dodaję najpierw 60 gram, do tego 40 gram wody. Jeden ząbek czosnku dzielę na mniejsze części, ale jak chcecie wrzucić cały, i tak będziemy to za chwilę blendować, więc cały też jest ok. Do tego dodaję łyżeczkę soli. Waga tutaj niemalże nie drgnęła, ale ilość soli, w jaką celujemy, to mniej więcej 1 do 2 gram, przynajmniej na początek, bo później na końcu będę to pewnie jeszcze szczyptą soli dosalał, tak jak sami zobaczycie. A teraz miód. U mnie to około 9-10 gram na wejściu albo jedna łyżka. Do tego wszystkiego trochę oliwy do rozrzedzenia. Teraz będziemy to wszystko blendowali i zobaczymy, jaka będzie konsystencja. Spodziewam się zdecydowanie zbyt gęstego sosu, no i tak faktycznie się dzieje.
Jeśli takie lubicie, ok, zostawcie. Jeśli daliście mniej tahini, to wasz sos będzie dużo bardziej płynny i tym samym bardziej gotowy. Ja dodam jeszcze trochę miodu, powiedzmy, że jeszcze jedną łyżkę, tylko że tym razem trochę już go rozpuściłem. Dodam też jeszcze pozostały sok z cytryny oraz jeszcze więcej oliwy z oliwek. Dodaję też jeszcze troszkę więcej soli. Pora na ostatnie blendowanie. Mój sos jest już dużo bardziej kremowy, no i dużo bardziej aksamitny. To teraz czas na mieszanie kalafiora. Pamiętajcie o tym podczas pieczenia, żeby ten kalafior wymieszać. A kiedy? No wtedy, kiedy zobaczycie na jego końcówkach lekko przyrumieniony kolor. Po upływie 30 minut otwieram piekarnik i wyciągam pięknie upieczony kalafior. Zauważcie, że jest przyrumieniony i dokładnie takim chcemy go widzieć, no i jeść. Wykładam kalafior do głębokiego talerza, polewam go przygotowanym właśnie sosem, a na końcu dodaję zioło. Świeże zioło. Moim zdaniem najbardziej pasuje tutaj pietruszka. No i mamy to. Gotowe danie. Pyszny, pełen smaku kalafior z sezamowym sosem tahini posypany świeżą pietruszką. Uwielbiam taką kolację albo lunch, ale możecie też używać tego przepisu jako dodatek do dania głównego. Gwarantuję, że również się sprawdzi. Możecie śmiało podawać taki kalafior z takim sosem, z jakimś mięsem. Dajcie znać, czy wszystko Wam wyszło i czy smakowało, bo mam nadzieję, że tak. Smacznego i do zobaczenia niebawem.